Halo, halo dzieciaczki, z tej strony wasz ulubiony youtuber, Vern, jest ze mną.
Siemaneczko. Witajcie po dwóch tygodniach.
Tak, po dwóch tygodniach. My te odcinki oczywiście też nagrywamy, tydzień po tygodniu. Widzimy wasz niez- niezwykle wspaniały i, i duży odzew pod poprzednimi odcinkami. Dziękujemy za ten wspaniały odzew. Mariusz dzisiaj będzie nam czytał komentarze, które zostawiliście pod poprzednimi <laughs> odcinkami i będziemy odpowiadać na wasze pytania, których zostawiliście całe mnóstwo. Także ja zaczynam tutaj e, kolejny odcinek zatytułowany Strzał w okienko. Przeczytajmy wskazówkę. Niektóre przedmioty mogą zakłócić rutynowe czynności wykonywane przez sąsiada. Tak.
Ja teraz przeczytam komentarze w liczbie zero.
Tak. Czytaj, kom- czytaj komentarze.
<laughs> Skończyłem.
Tak, <laughs> ale, ale halo, to jakby inny był plan, to miał być Q and A, największy na polskim YouTubie.
Fascynująco.
Szczerze do bólu.
Nie moja wina, że zero komentarzy, no.
Ale pięknie sąsiad gra, słyszysz to? O, ja pamiętam, tu się brało telefon i się dzwoniło do niego, żeby mu przerwać podawanie piłki chyba i się kulę bilardową wtedy tu dało.
Nie, bo wyłączam dźwięki. Tak?
No to nie jest kula bilardowa, ale no.
Tak. Skąd on bierze piłkę?
Dzieci mu przez okno wrzucają i tak co chwilę.
O.
Czy on idzie do łazienki?
Te, a czy, czy to znaczy, że w drugim sezonie dostaniesz strych, a w trzecim piwnicę?
Jakoś tak. No tak mi się wydaje, że to jakoś mniej więcej tak było właśnie.
Czy ty się właśnie utopiłeś? Nie.
Nie, on idzie tutaj. Czyli jak nie idzie tutaj, to znaczy, że on tutaj będzie szedł sytuacyjnie. Nie wiem kiedy. Dobra, ser z lodówki trzeba i serem mu trzeba ten, ja pamiętam. Dobra, to niech on sobie gra. Tutaj trzeba stąd telefon wziąć. Okej, lecimy. On będzie dołem chyba szedł, prawda? Będzie dołem szedł. A, bo on pewnie sobie coś w nogę zrobi i... Dołem idziesz, gościu?
No tak.
Dołem idzie git. A tu mu... Aha, aha, bo możemy tutaj... Patrz, możemy mu albo nuty przerysować, żeby on źle grał, albo mamuśkę.
No. Aha. No to chyba no to lepsze.
Nuty zatem. Dobra, to w jakiej kolejności to teraz tylko zrobimy? Zaczniemy chyba od piłki. Dobra, to idziemy tutaj. I jak oni mu wrzucą piłkę... Czekaj, on teraz jakby pójdzie po piłkę. To ja do niego dzwonię. O, on się... O nie, on tu idzie! O nie, co ja narobiłem? O nie! O nie! Przegraliśmy poziom.
No i pięknie.
Czemu ja myślałem, że on pójdzie na górę odebrać, jak telefon jest tutaj?
Hm.
Dobra, od nowa.
Tum, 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 turum, tum, turum, tu.
Tak, właśnie znasz na poziomie na pamięć.
Ty, i tak dużo z nich pamiętam, jakby ile ja miałem lat w podstawówce? Niewiele więcej niż teraz, bo teraz mam, nie wiem, z dwanaście pewnie.
No w sumie.
Ile lat miałeś w podstawówce, wariacie?
siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
Że, że ty miałeś dużo lat? To sumować trzeba te wyniki?
No. No.
A. A mydełko może mu w łazience zostawimy, co? Zobaczymy.
A to on się nie powinien poślizgnąć przed piłką?
Przed piłką? Nie wiem. Nie, chyba może.
To s- a, e, w sumie nie. No dobra.
Dobra, może zdążę pójść do łazienki po ser. Jak on sobie będzie grał. Dobra, szybko, wariacie. Okej, on potem idzie kwiatki wąchać. To ja sobie wezmę telefon. Ty, w którym momencie ja powinienem do niego zadzwonić? Bo on wtedy zbiegnie na dół. Jakieś pomysły?
W momencie, w którym zobaczę, że jego matka jest pomalowana? Chociaż nie, czekaj. Ale to...
Dobra, nie wiem, ty. Lecimy z tym.
Ale to...
Żeby on szybko tam pobiegł, zrobimy po... Chociaż nie wiem. A, bo mogę, patrz, flamastra mogę użyć kilka razy.
No. To z serem się robi?
Ser do kwiatka, żeby miał brzydkie zapaszki. Bo on sobie wącha kwiatka.
Aha.
Dobra. To flamaster. Serek. Teraz tutaj i zrobimy tak, żeby on... Czekaj, bo nie, bo on teraz chyba pobiegnie do łazienki. Kurde, to kwiatka ominie. No dobra, ty, nie wiem. Zobaczymy. Co on teraz robi? Boli go ta noga, czy go nie boli ta noga?
Czekaj, pierwsze dzieciaki.
Nie boli go ta noga, to ja dzwonię do niego, żeby szybko pobiegł. Gościu, ty wiesz, co to znaczy szybko? Nie, to mu... Nie, mu przeszło.
No.
Nie, no to ponów. Boże, będziemy te odcinki po sześć razy robić.
No tak.
Myślałem, że on będzie biegł do tego telefonu, jak każdy normalny, szanujący się człowiek.
Biegasz do telefonu?
Znaczy ja bym w ogóle nie odbierał.
Właśnie.
Ale jak już odbiera, to znaczy, że jakiś ważny telefon musi być.
Oj tak.
Dobra, idzie kwiatka wąchać, to sobie czekamy. No, Mar- trzy tygodnie temu, Mariusz, w odcinku wspomniałem o...
Dwa.
Dwa tygodnie temu, sorry. E, no dawno to było, nie pamiętam. Dwa tygodnie temu w odcinku wspomniałem o... O czym?
Nie wiem.
Czekaj, ja nie zdążę teraz.
To ja weź ty mi powiedz, jak ty chcesz, chcesz go zmusić, żeby on poszedł do łazienki?
Po kwiatku chyba idzie do łazienki się wyżygać może. Ty, bo ja to źle chyba zrobiłem, dając to tutaj.
Takie możliwe.
Chyba bardzo źle to zrobiłem. Hihi. Nie jest do... Nie, no to... Nie, cofamy. Jeszcze raz.
Jeszcze raz zatem. Aż do skutku.
Mhm. No, dwa tygodnie temu w odcinku o koncercie Nocnego Kochanka rozmawialiśmy.
A było, było.
Ja, jak się dla ciebie koncert podobał?
Fantastyczne. Jakby chłop może i na tej stronie wiele nie mówił, ale jak już mówił, to przynajmniej śmiesznie mówił. Tak przyjemnie się go przy tym słuchało.
Taki zabawowy był, tak.
No. I grał też zajebiście. W sumie nie ma co narzekać. Ale jak perkusista zaczął grać na flecie, uff, to był moment najlepsiejszy.
Mm. Oj, tak. W życiu bym się nie spodziewał, że perkusista potrafi grać na flecie.
No ja też. Ja żebym się w ogóle nie spodziewał, że ta piosenka jest tylko grana na flecie i gitarze.
Ty, wiem jak to zrobić. Może jak on tu poleci, to wtedy do niego jak będzie wychodził zadzwonić, żeby on pobiegł tu i zobaczy wtedy tą. Aha.
Jebane te plany.
Aha. Dobra, tak robię. Ja myślę, że to jest dobry plan. Czyli zaczniemy od tego.
No.
Hmm, ale nie, bo przecież jak on będzie... O nie, to on mamuśkę musi zobaczyć. Teraz, jak będzie szedł do kwiatka wąchać chyba. A dostajemy jajko? Dostajemy. To dajmy jajko. Od razu.
Kulę na koniec dasz?
Słucham?
Kulę dasz? Nie, kuli się nie opłaca dodawać na koniec.
Nie, teraz dam kulę. On będzie szedł, zobaczy mamuśkę. Ser do łazienki, a na koniec do niego zadzwonię. Chyba ma to... Nie wiem, czy to ma to sens. Skomplikowana ta gra dla dzieci.
Nie wiem, czy zdąży.
Też nie wiem. Dobra, to teraz tylko zadzwonić w odpowiednim momencie. Mogę mu jeszcze raz? <laughs> Mogę.
Nie jestem pewien, czy kuli właśnie nie powinien iść na koniec.
Co dać na koniec?
Kuli. Jako finał. Bo właśnie tutaj ma strasznie długi e, czas.
Nie, ale wydaje mi się, że dojdzie do tego.
No sprawdźmy.
Do obrazu. Dojdziesz? Ty tak na styk. Ale dojdzie.
No, dobra.
Doszedł, no. Dobra. Dobra, to to jest jakiś plan. Tylko, bo już on się uspokaja. Niech leci do tej roślinki szybko. Pachnącej pięknie. Cuchnąca roślinka. Tak, o i on teraz idzie się wyżygać. Się przewraca. Tutaj dostaje ten. I na koniec mu dam telefon, żeby poszedł do telefonu, a nie na górę.
Dobra. To się wkurza?
Czekaj, to już chyba mogę teraz do niego zadzwonić. Bo on to naprawi.
Nie wiem.
On, on się tym nie przejmie. On to i teraz dopiero pójdzie do telefonu. Ty, nie zdąży. Nie zdąży, bo jeszcze żygać będzie. O wow. Ej.
Nie mogę.
O nie. Ile dychę dostanę procent? Oczywiście, że tak. No nie.
To kiedy to powinien...
Dobra, jeszcze raz.
Kiedy to powinieneś dzwonić?
Hm. No właśnie nie wiem.
Kurczę, cały odcinek spędzony nad jednym poziomem.
No, ale to tak w trakcie jakoś trzeba.
Mhm.
Nie no, ja to powycinam chyba.
Mm. Może potem jak ogarnie mamusia.
Żeby tak od razu?
No.
Mi się wydaje, że mu coś tu przerwać trzeba jednak. Na przykład, żeby ta kula, niech ona tutaj sobie siedzi. I...
I mamusi jak będzie... Nie, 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 nie rób mamusi. Nie rób mamusi przykrości. Wiesz, jaki jest najlepszy zawód, top dziesięć zawodów dla informatyka?
Mam?
Wiesz, jaki jest top dziesięć zawodów dla informatyka?
To jest pewnie programista.
Numer jeden.
Czy informatyk.
Numer jeden, zawód dla rodziny.
Okej, chyba nie rozumiem. Jestem za głupi.
No, no, że zawód jako zawód, a że zawód dla rodziny, że zawodzisz rodzinę.
A, że zawód, że taka gra słów.
Je, je, Jezus Maria, z kim ja żyję?
Hmm, hmm.
Czekaj, bo co ja mam robić? Mm. Mamuśkę teraz, czy na, ko- na koniec mamuśkę? Nie, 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 nie rób mamuśkę teraz. Tutaj daj to.
Hmm?
Teraz... O nie! Dobra. <laughs> Nie, ja nie wiem!
Pięknie, Kuba.
Ja... Boże, jest druga w nocy. Ty myślisz, że ja myślę o drugiej w nocy normalnie?
Tak, bym sądził.
Też bym tak sądził. Bardziej my powinniśmy otworzyć kanał na YouTube poświęcony chińskim bajkom. Przekształcamy kanał poświęcony chińs- na chińskie bajki, teraz będziemy rozmawiać o chińskich bajkach.
Czekaj. A to można, to można. Ale do mnie to właśnie doszło, że jak będziemy grali w cywilizacji o piątej, to ja będę miał przewagę.
Cze- czemu?
Bo to o drugiej nie myślisz.
Ale cywilizacja to jest taki kliker, tam się nic nie robi, weź.
Nie, to... No to wciąż mam nadzieję, że ci się nie uda myśleć. Klikać.
Nie, no dobra, mydło tu damy. Aj, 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 aj. Ciężka gra komputerowa dla dzieci.
Mhm.
Ciężka, ciężka. Jak on skończy grać na tym, to wtedy by go trzeba było wysłać do telefonu. No, halo, uciekaj! Dobrze, Boże, już się bałem. Można mu dać cuchnący ser teraz? Nie. To mu dajemy. I potem go wyślemy do telefonu od razu.
Czekaj, od razu?
Tak, żeby on nie poszedł odbić tej piłki.
Okej.
Ale podmienimy ją. Um, ale czy powinienem jojko teraz zostawić? Myślisz?
Nie mam pojęcia.
Jojko mu zostawię, no.
Teraz dzwonisz?
Piłkę mu zostawię. Ucieknę na dół i zadzwonię i schowam się do szafy. Czy to, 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 czy to ma prawo bytu?
Dobra, telefon dzwoni. Po telefonie ser, bo on nie wróci po piłkę, tylko mam nadzieję, że pójdzie dalej. I wszystko jest rozłożone chyba. Ale on nie zdąży do telefonu.
Chodziło.
On tu mydło potrzebuje jeszcze chyba. Kurde.
Przejebany poziom.
No, totalnie.
Później tylko trudniejsze będą.
Tak.
Wiesz co, te odcinki to później będą jeden na jeden poziom.
<laughs> Nie no, to się powycina.
Hm.
O matko. Godzina trzecia nad ranem sąsiadów nagrywają.
Dupisz.
Dobra, go na górę. Bierz ten telefon. Może od nut nie trzeba zaczynać.
Myślisz?
Nie wiem, czy zacząć od nut.
Nie możemy zacząć od telefonu?
Też można, ale mi się nie wydaje, żeby to trzeba było od telefonu zaczynać. Zobaczymy, tak jak poprzednio próbowałem, tylko jeszcze mydło tu zostawimy.
Albo spróbuj od razu właśnie po tym, jak zobaczy matkę, ten y, telefon dać.
Mhm, że w ten sposób, no też można, ale dobra, to już na razie lecimy tak. Nie, no bo przerywanie mu teraz kręgli jest bez sensu. O Boże, ja nie zrobiłem tego w ogóle. No dobra, tu tylko kibel. To zdążę, zdążę. On nie zdąża do telefonu, a czy do matki zdąży po kuli z kręglami?
Zdążył już raz.
Do telefonu po kuli z kręglami nie zdąży.
Nie, do matki zdążył.
A do matki, tak?
Tak. Do, do, do matki mu się uda, więc później by się przydał telefon.
Okej.
I od telefonu poszedł do kwiatka chyba.
Tak. No dobra, to próbujemy, tak. Czyli teraz nie dzwonię, tylko on idzie do matki. Bo od matki szybciej się zdenerwuje.
Aha.
Tylko idź szybciej. Biegnij! Szybko, bo kwiatek ci zwiędnie, wariacie. Jezus Maria.
Pa.
Proszę.
Ideolo.
Dobra. To dzwonię teraz. A to już mu zrobiliśmy?
E, tak, na samym początku chyba.
Dobra. Odbierz ten telefon.
Git.
Ty, no to powinno pójść. No bo został już tylko kwiatek, on pójdzie do łazienki, z łazienki dostanie od razu. Ej, będzie. Jest chyba.
No to, czyżby?
Jo.
I co?
Bo już tylko dziesięć procent potrzebujemy.
No to gdzie?
siedem i plus trzy za wkurzenie. Super.
Aha.
Mamy to.
Czekaj, za wkurzenie można w sumie zdobyć dwadzieścia jeden procent na tym etapie?
No tak.
Okej, to sporo, kurde.
Sporo. O Boże, i to jest ten odcinek najgorszy, co on do wanny wodę leje.
Tak, to jest najgorsze. Czas sześć minut, o kurde.
Nie wiem, ja go pamiętam.
Minimalny prestiż siedemdziesiąt pięć procent.
Pamiętam go, że on był straszny. Co, robimy go?
Sąsiad w negliżu. Dzisiaj jeszcze? Myślisz?
Nie wiem, bo my chyba tylko jeden odcinek zrobiliśmy w tym odcinku.
Wystarczy.
No to dobra, no to yy, niestety widzowie, nie macie długiego odcinka, bo, bo Mariusz stwierdza, że on nie będzie tutaj nagrywał.
Trzy razy robiłeś ten, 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 ten epizod.
Z cztery albo z pięć nawet, wiesz? Także teraz wytłumacz się widzom i pożegnaj się z nimi ładnie.
Jakby ja sądzę, że wam się należy.
No niemiły jesteś.
Papatki.
Bywajcie, zostawcie po sobie komentarz. Napiszcie, że odcinek był, się wam podobał, albo na przykład napiszcie, że odcinek wam się nie podobał. O, zostawcie dużo pytań, to zrobimy Q and A w kolejnym odcinku, tak. Pa, pa.